Jak Remùs nalôzł na zómkòwiskù czôrny grónk i złoti miecz i jak òn za to skórą zapłacył. Zawitrzny swiat tegò dnia smiôł sã ze szczescô. Słuńce z wësoczégò nieba tak rozswiécëło całé pòle, że nawetka nômizerniészi bączk w rowie mógł so plecë rozegrzôc. Bezroga, nëkającë rôz na lewò, rôz na prawò skarnã, slôdkòwała, co gwësno òdezdrzała òd Lizë abò Gniadégò, na parząc wëpùszczonëch. Gniota jã nawrócył, ale bez gòrzu, jakbë sã cesził, że mô òrądz do suwaniô i szczekaniô redosnégò. Jô òd nich zarwôł ti wiesołoscë, żem gwizdôł i skôkôł jak skórc jaczi pò pòlu. Wiesołą gromadą, jak na biesadã, nëkelë jesmë pòd kòrunowóną jarzãbinã. Tam jô wzął i Gnioce wbił w głowã, żebë so nie wôżił jic za mną slôdë, le żebë òstôł i dôwôł bôczenié. Tej jem sënął do lasa. Rosa jesz stojała na trôwie i na paprocach, bò chmùra zelonëch lëstów i jiglënë górą drzéw zabiegałë słuńcu, że jich wëpic ni mògło. Nodżi mòje sã slizałë na mechù, ale jô biegł drawò, bòm ju wiedzôł drogã. Anim nie słëchôł na łupka, chtëren znowù wrzeszczôł w dużim strachù, czë kleszcz nie jidze. Łąkã z paprocą jô òbeszedł, bë sã nie skaleczëc w leceniu, a na Òlszka, trzãsącô sã òd ùrzasu, òstała w strón. Przë rzéce wlôzł jem òbùma nogama na òną krzëwą chòjnã i zdrzôł rzéką w dół i rzéką w górã. Bòm żdôł na wczorajszé dwa kôłpie, co tak mądrima òczama patrzëłë. Alem sã jich dożdac ni mógł. Tak mie przëszła do głowë bôjka ò królewiónce i kôłpiach, chtërne bëłë ji bracama, i spiéwôł jem taczé słowa: Przëpłëńtaż tu do mie, kôłpie, długą wòdną drogą. Gdzesta wa pòdzała naszą królewiónkã młodą? Hej, wa kôłpie, biôłé ptôchë, głãbòk w czôrnym lese. Chtëren z was ò królewiónce nowinã przëniese? Czë nad dużą wòdą swòje biôłé ruchna pierze, czë ji smòk na biôłim zómkù zamknął złoté dwiérze? Ale dzywné kôłpie jak nie chcałë, tak nie przëpłënãłë.
Widzec téż jem ni mógł pò rzéce jak wczora, bò zëmnica szła górą wòdë. W ni jaczés ùkôzczi jãłë kòrowòdzëc. Tak jem so ùwôżił: To nie bãdze tam nick dobrégò. Lepi jic na tã górã naprocëm, bò to bãdze no zómkòwiskò. Brodu bãdze trzeba szëkac tam, gdze sã w żłobie rzéczi piôsk bieli. Tak jô tam weszedł w wòdã. Z pòczątkù szła mie wòda do kòlón. Tak rzéka bëła snôdkô, ale dali w żłobie rzéczi wòda mie sygała pòd pazëchã. Alem nie ùwôżił sobie tegò za nic, bò jem so rzekł: Wësëszisz sã, Remùs, na słuńcu. Góra pò procëmny stronie szła przëtkò wësoczim spichã. Nie widzôł jem na ni ani drzéw, ani brzidu. Le dzewannë stojałë môlama pò zberkù jak swiéce na wôłtôrzu w swiãto Jaster. Jô biégł w górã na sztërôkach jak kòt, jaż jem zawadzył głową ò drzewiã, jaż mie mòckò zabòlało. Zdrzã, a stoji jarzãbina. A czej ji so przëzdrzã z ùwôgą, widzã, że mô òkrãgłi czëpk, a pòspòdë, kòle szëji, kòrunã. Mòc bòskô, rzekł jem sobie, tec to jistnô sostra ny jarzãbinë sprzed lasa, gdzem widzôł biôłi zómk i królewiónkã i ne straszlëwé ùkôzczi. Przë tim mie cepło zaczãło w òczë cec, a czej jem przecarł rãką, widzôł jem, że to krew. Ale jô przëcësnął to bòlącé i w czile skòkach béł na górze. Stąd jô widzôł dalek w swiat pòwëżi czëpków drzewiãcëch. Alem nie widzôł le bór i nick wiãcy, a nad bòrã niebò mòdré. Leno dalek na pòdniebiu swiécył złoti krziż. Tej jem ùwôżił, że to bãdze krziż na zwònicë w Lëpnie, gdze naszi do kòscoła chòdzëlë. Na górze mirno bëło i cepło. Tak jô wzął jã òbchòdzëc nawkół. Wszãdze òna przëtkò spichała w dół, le w tił òd rzéczi chrzept ji schòdzył w pòle. Ale blëżi jem so jednak doznôł, że tam głãbòczi rów, zarosłi leszczëną i grabiną, dzelił górã òd pòla i lasu.
Òd brodu szedł także wądół wedle górë, ale w nim stojało czile jałówców i wiôldżich kamieni pò bòkach, jakbë stróżowałë nade drogą w las. Pòmëslôł jem sobie, a mòże to jistnie stôrô droga, chtërną dôwni lëdze przez bród jezdzëlë. Ale dzysô dnia nicht nie jezdzy, bò lëdzóm strach. Dzywno téż mie bëło, że czëpk górë béł na rãbie wësoczi, a we westrzódkù wëkùmóny jak jakô dużô miska. Le w jednym môlu rąbi béł przerwóny, pewno òd deszczowi falë. Bielił sã w ti wërwiznie piôsk żôłti i gładczé kamienie, a czej jem zdrzôł dłëżi, tej tam stojôł na pół zakòpóny w piôskù grónk czôrny. Cëż na swiece, rzekł jem do se, chtëż tu grónk òstawił? Ale nie béł to grónk jak nasze grónczi. Szklił òn sã czôrno, a na brzëchù miôł biôłé krésczi. Przëkrëti béł wiekã. Tak jô wiekò òdkrił i zazdrzôł. Ùzdrzôł jem terô biôłi piôsk, a czej jem gò wëdobéł, tej na spòdkù bielëłë kawałczi kòscy i pòpiół. Nie wiedzôł jem, co to znaczi. Długò jem tedë rozmëszlôł, jaż jem so rzekł: Ten grónk je deszczã wëszlamòwóny. Gwësno òn nôleżi królewiónce, bò jô tu stojã na ji zaklãtim zómkòwiskù. Wez, knôpie, i gò zakòp, jak bëło. Tak jô wzął rãkòma grzebac, żebë wëkòpac kùlkã. Ale pôlce mòje zawadzëłë ò nico dłudżégò. Chwacã i cygnã. To miecz. Dłudżi béł na sôżéń, szpiczasti òd kùńca, a we westrzódkù szeroczi nibë wierzbinowi lëst. Dzëwùjącë sã, że òn nie je zardzewiałi, le czôrny, zaczął jem gò trzéc rãkôwã. Kò òd tegò òn jesz barżi sã czernił. Tak jô gò wzął kamiszczã drapac. Tej sã pòd tą czôrną skórą zaszklëło jak złoto. Złoti tës nalôzł miecz, Remùskù.
Cëż të z nim zrobisz? I przemëslôł jem mòckò, jaż mie tak przëszło do głowë: Gwësno ten miecz téż słëchô królewiónce jak nen grónk. Wez i zakòp gò w gromadze z grónkã, a zakòp pòd kòrunowóną jarzãbiną, chtërna na ti górze stoji, a nikòmù nick nie pòwiédz. I tak téż jem zrobił. Mieczã jô wëkòpôł kùlã pòd jarzãbiną, a rãkòma przësëpôł piôskã tak, żebë nicht tegò môla nie nalôzł, le jô sóm. Przë ti robòce jô sã zmòkł, bò bëło mie spieszno. Òd tegò mie znowù krew jãła cec, alem so pòwiedzôł, że so òbmëjã w rzéce. Czej jem ju schòdzył z górë, tej mie nico zëmnégò wikro tknãło. Patrzã, a to Gniota. Terô mie sã ju co niedobrégò makcało, rzekł jem tedë do Gniotë. Czemù të głupi mie znowù nawrôcôsz? Jô bë béł i tak przëszedł, ale terô drawùj, bò mie do ùcha chtos gôdô, że dobëtk bãdze w szkòdze. Tak më drawòwelë na mijôwkã. Jak më wëlecelë z lasa, tej jô sã doznôł, że bëło zle. Sóm pón z palëcą wësok pòdniesoną nad głową biegł przez żëto za bëdłã. A to priskało na wszëternôszczé stronë, le tak za nim dudniało. Nie béłbëm mëslôł, żebë gbùr, chłopiak òpòka, béł jaż taczi chwatczi. Ale jak òn bëdło wënëkôł ze szkòdë, tej òn minął Gniotã i mie i szedł w las, nick nie rzekłszë. Tej Gniota wcygnął ògón i na mie zdrzôł, a jô wiedzôł, że òn chcôł rzec: Co gbùr knëje, to nie je nick dobrégò. Za môłą chwilkã pón wëszedł z lasa. Trzimôł òn w gôrscë szligã leszczënową, na pôlc grëbą, i nią smigôł z górë na dół, jakbë próbòwôł ji dżibkòscë. Tej òn zawòłôł: Gniota, pòj le sa! Tak Gniota zrobił sã taczi môłi, jakbë z niegò le pòłowa òstała, ale szedł, òbrôcającë sã, co zamanówszë, z brzëchã przë zemi i bleszczącë na mie. Ale jô mù nick pòmòc ni mógł.
Tak gò pón chwëcył za szëszchel w karkù i zaczął gò ną szligą òkładac, jaż psëskò zaczãłowac żałoblawie. Jak òn z nim skùńcził, tej òn przëstąpił do mie i sã pitôł: „A gdzeżes të biwôł?” „Na zómkòwiskù.” „A jak të wëzdrzisz, pònarwò?” Jakżeż jô miôł wëzdrzec jinaczi, czej jô so zabôcził ùmëc w rzéce? Krew mie sã zgãscëła na skarni, jaż scygało, a czej jem rãką przëtkł do łosënë, tej tam jem wëmaklôł łobsczi gùz. Na pewno jô wëzdrzôł jak larwa, co jã gwiżdże noszą na strach dzecóm we Wilëjã Bòżégò Narodzeniô. Tak jem rzekł: „To jô głowã sobie skazył ò drzewò.” Òn na to òdrzekł: „To ce ju Pón Bóg jeden rôz skôrôł. Za to të òde mie òdbierzesz le pòłowã tegò, com cë miôł przësądzoné.” Tej òn mie czapnął jak przódë gniotã i zaczął mie karac ną szligą leszczënową. Jô scësnął zãbë, biwszë wiarë, żem sprawiedlëwie skôrôł. Kôrôł òn mie dosc długò, tëli czasu, jaż wëzmówił Òjcze nasza i Zdrowas Marijo, a pewnie i na wierzã w Bòga bëłobë zbiegło, ale do przëkôzaniô kòscelnëch òn sã nie doprôcowôł, bòm téż i miôł pełną miarã. Jak òn mie pùscył, tej jô pôdł na zemiã i widzôł gniotã, całégò przëczupłégò do zemi i drżącégò jak lëstë òlszczi, na chtërny Judôsz sã pòwiesył. Ale gbùr cësnął szligã i szedł precz. A jô so pòcesził tak: A jednak jô móm złoti miecz, ò chtërnym nicht nie wié. Ale przed òczoma mie stojałë lica gbùra, jak òn do mie ze szligą przëstąpił, bò górz zmienił straszno jegò wëzdrzenié. Bëło mie, jakbëm taczé złé òczë ju béł widzôł przë jinszi òrãdze, lem so nie wdarził gdze. Czej jô tak meditowôł, ùczuł jem zëmny cnik gniotë na kòlanie, chtëren sã do mie przëczajił. Zéwnął òn pôrã razy głosno jak człowiek i pòkôzôł swój dłudżi i czerwiony jãzëk. A skòrno sã doznôł, że na niegò zdrzã, wstôł i strząsł sã jaż kùrzëło. Chcôł òn rzec: Strząsë sã, knôpie, jak jô, a bãdze cë lepi.
Ale jô sã żódną miarą ni mógł strząsc, tak mie wszëtczé gnôtë bòlałë. Nawetka wstac ze zemi mie nie dało. Òb ten czas ceniô sã copała w las, a słuneszkò szło westrzódkã nieba i grzało. Mie sã zachcało jesc, alem sã bòjôł. Mòże òni cë za karã nie przëslą òbiadu na pòle. Ale tegò òni jednak nie zrobilë, bòm widzôł Martã, córkã môłą Michałową, z dwòjôkama òd trzech chòjen jidącą. Z nią jô na pùstkòwiu mógł sã nôlepi rozmówic, bò òna jedënô mòjã gôdkã dobrze rozmiała. Szła òna z dwòjôkama w rãce i wòłała z daleka: „Jemùs, Jemùs!” Na to jô: „Pòj le tu, Marta!” Tej òna naszła, pòstawiła dwòjôczi i pòłożëła kòl mie łëżkã. Ale jô przë jedzenim ni mógł nijak ùleżec. Tej jem sã z biédą pòmógł na nodżi i jôdł na stojączce. Marta na mie zdrzała i sã dzëwòwała: „Czemù të jész na stojączce?” A jô òdrzekł: „Jô ni mògã ani ùstojec, ani ùleżec.” „Czemù to ni mòżesz ani ùstojec, ani ùleżec?” „Bò pón naju, Gniotã i mie ùkôrôł szligą leszczënową, co tam leżi. Gniota sã wstrząsł, ale jô tegò ni mògã i dlôtegò mie tak bòli.” „To jô naszémù panu jiglënë w łóżkù nasëpiã.” „Nie czëni tegò”, òdrzekł jem, „bòm sobie sprawiedlëwie zasłużił.” Tej òna pitała: „A bòli cebie?” „Bòli jak szwernót, ale to minie.” Tej òna na mie wezdrzała i rzekła: „Wejle, to òn cë jesz gùz na głowie zrobił i ce òkrwawił.” „Nié, Marto, to jô sã sóm ò drzewiã ùderził i skalécził.” „Jaczé të môsz mòkré ruchna!” Na to jô nick nie rzekł, bò mie wstid bëło pòwiedzec, żem béł ùszłi tak dalek òd bëdła. Ale òna nie pòpùscała, le gôdała: „Przez te mòkré ruchna to jesz barżi przëcygnãło to bicé.” Ale jô na to nie słëchôł, le wësëpôł Gnioce resztã bùlew i rzekł do Martë: „Pòdôj le mie ten prãt leszczënowi, co so pòdeprzã i kąsk gnôtë rozrëchóm.” Tej òna przëniosła nen prãt, a jô, pòdpiérającë sã, próbòwôł jic. Ale to szło tak rzemkò, żem wòlôł legnąc. Tak jô pòmëslôł sobie: Pòłowã pôcerza Pónce na ten gùz òdrechòwôł, a jednak docygło do wierzã w Bòga. Gwësno bës nie béł strzimôł do dzewiãc błogòsławieństw, a nawetk nié do sétmë grzéchów głównëch. Jak Marta òdeszła z próżnyma dwòjikama, tej jô sã zaczął kùlac. To mie ùlżëło. Czej słuneszkò sã schòwało za lasã i céniô z lasu wëchòdzëła na pòle, tej jô ju gnôł, chòc kąsk chromò, mòje bëdło dodóm. Na òbòrze stojôł gbùr i òbzérôł kòsë, bò żniwò żdało za dwiérzama. W ti chwilë jô so dobrôł, gdzem te lica widzôł jegò, jak òn mie chcôł karac. To bëłë skarnie ùkôzczi, chtërną jem widzôł w rzéce przed Biôłim Zómkã. A jimiã ji Trud.